Mówimy o tym, co dzieje się blisko ciebie.
Jest! Arktyka cała leży w tobie też. I nie ma w tobie żadnych ciepłych stref. Syberia właśnie w tobie leży, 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 leży. Lodowce już podchodzą pod nasz dom. Spod powiek powiek patrzy na mnie śnieg. Codziennie rano zmywam z twarzy szrom. Na naszych mapach nie ma ciepłych stref. Syberia wdarła się do naszych serc. I Antarktyda skuła usta nam. Nie szukaj już na mapach ciepłych stref. Lodowce muszą wygrać z nami, lodowce muszą wygrać z nami. Arktyka wygra, o nie, nie, o tak. Syberia wygra, o nie, nie, o tak, tak. Ruszamy się, ruszamy. Ruch to zdrowie. Zaśpiewacie? Wierzyć w nas, zaczynam wierzyć w nas. Teraz wy. Trzy, cztery i... I teraz sami panowie. Trzy, cztery i... Super. Teraz wszyscy razem. Trzy, cztery i... Wierzyć w was! Go! Wierzyć w was!
Dziękujemy pięknie!
Zupełnie, zupełnie w oryginale. Rivers of Babylon, pamiętacie? Ręce falują, falują, przygotowujemy się. Za niespełna piętnaście minut, już czternaście prawie, że. Nowy rok dwa tysiące czternasty. Ręce w górze, śpiewamy Rivers of Babylon. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. No to uwaga, teraz my.
Najskrytszych marzeń. Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące czternastym roku.
Proszę Państwa, ja również przyłączam się do życzeń Pana Prezydenta. Życzę Państwu spełnienia marzeń wszystkich, jakie tylko gdzieś Wam się rodzą w zakamarkach umysłu. Życzę Wam, żeby życie usłane było różami, żebyście byli z nami przez cały kolejny rok. Robimy dla Was wiele imprez i bardzo serdecznie Wam dziękujemy za to, że jesteście z nami. Wszystkiego dobrego!
Bardzo Państwu dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za życzenia.
Zegar się nie liczy. Tuż po naszym odliczaniu będziemy podziwiać
Piękny pokaz fajerwerków.
i będziemy składać sobie wzajemnie szczere życzenia. Myślę, że to jest dobry moment.
Jeden!